Hej, dzisiaj jest dzień, w którym będę się tatuować. Będę sobie robić aż 5 tatuaży, więc stwierdziłam, że chcę to udokumentować i nagrać. Jestem trochę szalona, ale to będą małe tatuaże w kilku miejscach. Nad kilkoma się jeszcze zastanawiam, ponieważ chcę mieć na szyi, więc trochę to jest ryzykowne. Ryzykowne, może nie ryzykowne, ale moi rodzice na przykład nienawidzą tatuaży i uważają, że tylko ludzie z więzienia mają tatuaże, więc jak oni go zobaczą, to dostaną zawału. Ale mam 25 lat. Kochani rodzice, mam 25 lat. To jest moje ciało, moja decyzja. Stwierdziłam, że jestem na takim etapie swojego życia, że chcę się czuć młodo, świeżo, chcę naprawdę jeszcze poczuć się jeszcze osobą bez jakichkolwiek większych obowiązków, bez spiny, bez myślenia, bo zawsze ja zastanawiam się 30 tysięcy razy, rozmyślam o jakichś decyzjach, które podejmuję. Nie powiem, że przez lata czuję się już jak troszkę stara osoba, <clears throat> ponad wiek, a nie chcę się tak czuć, naprawdę nie chcę. Chcę żyć po prostu chwilą i powiedzieć fuck it, I'm do it. <laughs> Mam nadzieję, że uda mi się coś nagrać, mam nadzieję, że tatuażysta pozwoli mi coś nagrać. No wiadomo, nie jego, tylko mnie. <laughs> Chcę mieć to udokumentowane po prostu. Także do zobaczenia za chwilę. Właśnie podpisujemy zgodę, ponieważ <clears throat> z Aldonką będziemy się... Z Aldonką, lubisz jak na ciebie mówię Aldonka? Chyba nie.
Ja mówię Aldonka, Naneczka.
Noneczka, z Noneczką będziemy się tatuować, więc... <clears throat> Ale mi się pić chce ze stresu. Bad bitch. O.
But I think you choose this one. I have it.
Yes.
Yeah, it's bigger.
Yeah, this is a little bit small. Yes, it's bigger.
This.
Co to się dzieje?
Trochę gilgocze.
Ale nie boli.
Trochę tak jakby piekło. Hej, ja już jestem po. Tak właśnie prezentują się moje tatuaże, dwa na szyi. Miałam poprawiony napis na palcu.
I jeszcze mam na biodrach. A to już może kiedy indziej pokażę. <laughs> Teraz tatuuje się Aldonka. Ale przepraszam, ale czemu ja mówię do ciebie Aldonka w ogóle? No właśnie tatuuję sobie palce i ją bardzo boli. <laughs> Chociaż ma już 8 tatuaży. Ile? Masz 5 tatuaży?
No i teraz 3 to będzie 8.
Będzie mieć 8 tatuaży i ma pół rękawa wydziaranego, co nie? <laughs>
Wiewiórka! O, jaka słodka. Minął już właśnie tydzień od kiedy mam tatuaże. Tak się prezentuję. Troszkę podobno ten napis na szyi jest taki, gdzieś tu jedna jakaś literka uciekła. Nie wiem, mi to jakoś tak nie przeszkadza za bardzo. Ja też robiłam, mam nadzieję, że widać. Ja też zrobiłam to nie czarnym tuszem, tylko szarym. To się tak mocno nie rzucało w oczy.
It's my baby. It's my love.